Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zbrodnia jest kobietą. Dzisiaj będę mówić Wam o sprawie, która jest bardzo aktualna, ponieważ dopiero co zapadł w niej wyrok, ale także nie mniej wstrząsająca. Będzie to bowiem odcinek z serii Zbrodnie w showbiznesie. Będę mówić o aktorze młodego pokolenia, który na pewno znany jest fanom seriali. Jednak to właśnie rosnąca popularność, ta popularność, która spadła na niego w młodym wieku, sprawiła, że dzisiaj będziemy o nim mówić i że zdobył on sławę, o jakiej zapewne nie marzył, choć ta kwestia w pewnym momencie stanie się tutaj dyskusyjna. Znany z serialu Riverdale, Ryan Grantham został niedawno skazany za zabicie swojej matki, a także planowanie innych strasznych czynów. Jak do tego doszło? Co planował i dlaczego matka stanęła mu na drodze? Dlaczego musiała stracić życie? Co doprowadziło go do momentu, kiedy z aktora stał się kryminalistą? Dzisiaj się o tym dowiecie, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Ryan Grantham urodził się trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wychowywał się z mamą, a także siostrą. Niestety nie udało mi się dotrzeć do informacji, czy jego rodzice cały czas byli razem, ale wiadomo, że jego tata pracował jako przedsiębiorca i miał z synem kontakt. Jest także biznesmenem, natomiast jego syn swoją karierę rozpoczął bardzo wcześnie, bo zaledwie w wieku dziewięciu lat. Jeszcze w szkole podstawowej zaczął, y, grywać w reklamach, a także pracował jako model dla różnego rodzaju dziecięcych marek odzieżowych. Ale już jako dziecko ćwiczył swoje zdolności aktorskie i później również zapisał się do szkół, które edukowały go w tym temacie. Między innymi ukończył edukację na Uniwersytecie w Kolumbii Brytyjskiej. Zadebiutował w dwa tysiące siódmym roku w produkcji Sekret Dziadka do Orzechów. Jednak największą popularność, i zapewne stamtąd kojarzycie tego aktora, przyniosła mu rola w serialu Riverdale. Ale grał też w innych filmach i serialach, między innymi Dzienniku Cwaniaczka, iZombie, Nie z tego świata, czy w Parnassus, w którym wystąpił u boku Johnny'ego Deppa czy Colina Farrella. Jednak przytłaczająca popularność sprawiła, że przestał sobie radzić psychicznie z tym ciężarem, który popularność i sława niesie ze sobą. O tym mówi się bardzo mało. Bardzo dużo wymaga się od gwiazd filmowych, od celebrytów, również w Polsce, publikując artykuły na temat każdego ich potknięcia, pod którymi widzowie bardzo często również nie szczędzą im bardzo gorzkich słów. To sprawia, że ten ciężar nie dla wszystkich jest do udźwignięcia. I Ryan w pewnym momencie przestał sobie z nim radzić. Objawiało się to u niego stanami depresyjnymi. Zaczął także nadużywać marihuany, a niedługo później uzależnił się od niej. Nie było tajemnicą, że zaczął mieć także myśli samobójcze, a także myśli dotyczące krzywdzenia innych. Jak wynika z jego notatek, do których dotarła prokuratura, nie radził sobie właśnie z przytłaczającą go popularnością. I podczas gdy wielu krytyków filmowych, wiele osób, które oceniały jego pracę, Wróżyły mu wielką karierę i to, że świat filmu stoi przed nim otworem. On zrobił coś, co załamało zarówno jego karierę, jak i całe życie. Miało to miejsce dwa lata temu. trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku dwudziestodwuletni wówczas Ryan strzelił swojej matce, Barbarze, w tył głowy, podczas gdy ta grała na pianinie. Jak wskazywał, zrobił to, ponieważ nie chciał, żeby mama się go bała, po drugie nie chciał, by zobaczyła w przyszłości, co planuje. Zdawał sobie sprawę, że to, czego zamierza dokonać, będzie dla niej strasznym ciosem. Kobieta już od jakiegoś czasu chorowała na raka. Wydaje się, że jej syn zaplanował to wszystko. Prokuratura ujawniła, że po zabiciu matki nagrał wideo, w którym przyznał się do czynu i pokazał jej ciało. Postrzeliłem ją w tył głowy, powtarzał w kółko. Następnie pod wpływem alkoholu i narkotyków oglądał seriale. W końcu przykrył ciało matki prześcieradłem i poszedł spać. Następnego dnia rano jednak, gdy dotarło do niego, co się stało, na pianinie powiesił różaniec, a także zapalił świeczki. Być może oczekiwania a rzeczywistość okazały się być od siebie dalekie, bo nawet prokuratura później w toku śledztwa wskaże, że młody mężczyzna zabił matkę z troski o nią po to, żeby nie widziała tego, co planuje zrobić, ale jednak kiedy dotarło do niego następnego dnia, co się stało, zszokowało go to. Kobieta w momencie śmierci miała sześćdziesiąt cztery lata, a Ryan zamierzał udać się do rezydencji Justina Trudeau, premiera Kanady. Był już wcześniej przygotowany do realizacji swojego planu. Chciał najprawdopodobniej zamordować premiera. Był przygotowany, ponieważ miał ze sobą różne rodzaje broni, a także koktajle Mołotowa. Jednak jego zdecydowanie po tym, czego doświadczył rano, po tym jak przygotowywał się, już był w drodze, zaczęło topnieć, zaczął mieć tremę, postanowił zmienić swoje plany, ale nadal były one makabryczne. Po przejechaniu pięćdziesięciu kilometrów stwierdził, że pojedzie na uniwersytet, na którym studiował, by tam dokonać, profesjonalnie rzecz ujmując, aktu masowej przemocy. Na szczęście i z tego pomysłu się wycofał. Zamiast tego pojechał na posterunek policji, by oddać się w ich ręce. Przyznał się do tego, co planował i co niestety zrobił. Ciało jego matki w tym samym czasie odnalazła jego siostra Lisa, która poprzedniej nocy, jak się domyślacie, nie przebywała w domu rodzinnym. Była zaniepokojona tym, że mama nie odbiera od niej telefonu, nie odpisuje na wiadomości i nie można się z nią w żaden sposób skontaktować. Sprawa była tutaj jasna. Bardzo dobrze, że u młodego mężczyzny w ostatnim momencie obudziło się jakieś poczucie winy i to, że nie zdecydował się jednak zrealizować swoich makabrycznych planów, uratowało zapewne życie wielu osobom. Sprawa tutaj, sprawa, która trafiła do sądu, była dość prosta i oczywista, ponieważ Ryan przyznawał się do winy.
Prawnicy mogli więc tylko domagać się skrócenia czasu, po którym chłopak będzie mógł ubiegać się o wyjście na wolność. Prawnicy zwracali się do sądu z prośbą o ustanowienie tego okresu na dwanaście lat, argumentując, że Ryan sam przyznał się do winy i wyraził smutek z powodu tego, co zrobił. Prokuratura natomiast oczekiwała, że Ryan nie będzie mógł ubiegać się o wyjście na wolność przed upływem siedemnastego osiemnastego roku odsiadki. Sąd ostatecznie zdecydował, że mężczyzna będzie mógł ubiegać się o zwolnienie po czternastu latach, czyli dopiero od dwa tysiące trzydziestego szóstego roku. Myślę, że to bardzo duża tragedia również dla siostry aktora, ponieważ nie dość, że dziewczyna znalazła mamę, to jeszcze później w oświadczeniu przyznała, że była jej najlepszą przyjaciółką, a jednocześnie, tracąc matkę, straciła również brata. Była bezbronna, a Ryan nie dał jej szansy na obronę, powiedziała. Boli mnie świadomość, że stanowił zagrożenie dla jej życia. I zarówno siostra, jak i siostra mamy aktora przyznały, że boją się tego, że aktor wyjdzie jednak wcześniej z więzienia. Czyli one same uważają, że on powinien już spędzić wszystkie swoje lata w więzieniu, mimo że jest bardzo młodą osobą. Sędzina, która prowadziła sprawę, uznała, że problemy psychiczne aktora na pewno były okolicznością łagodzącą. Dostrzegła również, że aktor naprawdę był skruszony w swoich zeznaniach, w swoich wypowiedziach. Mówił, że żałuje tego, co się stało, że nie do końca nad sobą panował. A także prosił wielokrotnie o to, by objąć go pomocą psychiatryczną, leczeniem psychiatrycznym również podczas odsiadki. Dodała również, że miał w sobie tyle świadomości, żeby jednak nie dokonać tego najbardziej makabrycznego czynu, który planował, nie krzywdzić wielu obcych mu osób i jednak oddał się w ręce policji. Nie mogę wyjaśnić albo usprawiedliwić moich działań, nie mam żadnej wymówki. W obliczu czegoś tak strasznego mówienie przepraszam wydaje się bezsensowne, ale z głębi serca przepraszam, mówił aktor podczas przesłuchań. Aktor również nie trafi do więzienia o zaostrzonym rygorze, ponieważ właśnie jest to taki akt łaski ze strony sędziny, która przyznała, że ponieważ jest on drobnym mężczyzną, a na dodatek właśnie potrzebuje pomocy, ponieważ zdaje sobie sprawę ze swoich problemów psychicznych, w więzieniu o zaostrzonym rygorze mógłby się nie odnaleźć, mógłby się totalnie załamać, ponieważ jak się domyślacie, więźniowie, którzy tam przebywają, mówiąc subtelnie, daliby mu popalić. Sam aktor nie był zaskoczony takim wymiarem kary, jego prawnik mówił, że spodziewał się tego. Nie ukrywał także, że aktor obawia się teraz tego, jak będzie wyglądać jego życie, co go czeka. Myślę, że jest bardzo zaniepokojony całą sprawą. Pójście do systemu więziennego, jestem pewien, że to dla niego zniechęcająca i w sumie przerażająca myśl. No niestety, jak dobrze wiecie, ja zawsze staram się zrozumieć wszelkie aspekty, również te łagodzące sytuacje i domyślam się, że tutaj cała ta tragedia jest pokłosiem problemów, bardzo poważnych problemów psychicznych, z jakimi zmagał się młody aktor. Szkoda tylko, że nie udzielono mu pomocy wcześniej i że nie obyło się bez ofiar. Na dodatek zawsze moim zdaniem moment, w którym matka ginie z rąk własnego dziecka, jest tragiczny i mam nadzieję, że kobieta, która zginęła w taki sposób, że grała na pianinie, podczas gdy syn oddał do niej strzał, nie zdawała sobie sprawy, co się dzieje, bo chyba najtragiczniejsze w tej całej sytuacji byłoby to, że kobieta miałaby świadomość, że ginie z ręki własnego dziecka. Jestem ciekawa, czy słyszeliście o tej sprawie i czy słyszeliście o tym, jak przebiegał proces, a także o tym, jaki wyrok otrzymał aktor. Jeżeli znacie inne tego typu sprawy, to będzie mi bardzo miło przeczytać o nich w komentarzach i chętnie się nimi zajmę. A tymczasem bardzo Wam dziękuję, że spędziliście ze mną dzisiejszy czas i do zobaczenia już za tydzień na kanale Zbrodnia jest kobietą. Trzymajcie się ciepło, cześć!